A więc program Zinzino naprawdę ma genialną koncepcję? Oczywiście. Nic nie musisz, ale dla wszystkich, którzy chcą dać z siebie wszystko, dodatkowo wspiera Zinzino i chciałbym Ci to wyjaśnić w tym filmie. Nasza niemal rzutkowa faza, jakie bonusy możesz osiągnąć, w jakim czasie i niezależnie od tego, kiedy dokładnie zacząłeś swoją podróż, pamiętaj, że w tej chwili naprawdę masz to, co potrzebne. Masz trzydzieści dni na przekazanie pierwszych czterech zestawów premierowych jako subskrypcji. To może być subskrypcja oleju Benens, to może być subskrypcja witaminy D, to może być również pyszna Multifly dla dzieci lub dla dorosłych, lub oczywiście również karmienie dla zwierząt. Może się zdarzyć, że jedna osoba u Ciebie podpisze cztery subskrypcje, tak, a potem masz pierwszy, a więc już osiągnąłeś pierwszy poziom. Można powiedzieć osiągnięte, więc potrzebujesz czterech zestawów premierowych i nie ma znaczenia, czy płatność jest miesięczna, czy jednorazowa. I dostajesz jeden sto euro dodatkowego bonusu, więc mam nadzieję, że to zobaczysz, a potem idziemy dalej. Zinzino. Nagrodzony jesteś, gdy w ciągu dwóch miesięcy, czyli w ciągu sześćdziesięciu dni, zachwycisz przynajmniej dwie osoby. Dla naszej koncepcji Zinzino najlepiej, aby również rozpocząć z U P K, więc z pakietem, w którym znajduje się dziesięć testów za te trzysta sześćdziesiąt dziewięć euro. A jeśli w ciągu tych sześćdziesięciu dni zachwycisz dwie osoby, zapiszę to tutaj, więc osoba A, osoba B, A K U K oznacza, że ty, więc dostajesz trzy punkty rejestracyjne. Potrzebujemy w sumie sześciu. Może też zacząłeś od pakietu podstawowego, to daje ci punkt. To znaczy potrzebowałbyś wtedy powiedzmy sześć osób, które zaczynają. Może być jedna osoba po prawej stronie i pięć po drugiej stronie. To tak naprawdę nie ma znaczenia, ale najłatwiej jest Wam to pokazać. Naprawdę, ci również zaczynają z U P K. Jedną. Z tego potrzebujesz dwie. A wtedy Zinzino nagrodzi Cię dodatkowymi czterysta euro.
Więc jak to jest fajne, w ciągu maksymalnie dwóch miesięcy, a najlepiej szybciej. Czy w zasadzie już odzyskałeś połowę swojej inwestycji? Albo jeśli zacząłeś od pakietu podstawowego, to oczywiście już odzyskałeś. Teraz następny poziom. Uważam, że to jest niesamowite, jak Zinzino to wprowadziło. A więc jeśli w ciągu dziewięćdziesięciu dni najlepiej pomożesz tym dwóm osobom z naszą całą infrastrukturą, co nasz zespół FireAdler ze sobą niesie, więc jeśli również pomożemy tym dwóm, w najlepszym przypadku, żeby oni również zdobyli dwóch partnerów. Więc po prostu ta duplikacja, powiedzmy, no, że to jest tutaj A jeden i A dwa oraz B jeden i B dwa B. Tak. W najlepszym przypadku również zaczynają z wufika. Potem przynosi trzy, przynosi trzy, przynosi trzy, trzy, bo potrzebujemy w sumie dwunastu punktów rejestracyjnych. Jak już mówiłem, może to również składać się z podstaw, ale oczywiście potrzebujesz więcej partnerów. Ale jeśli w najlepszym przypadku pomożemy tym dwóm, żeby się również duplikowali, również zachęcić dwóch partnerów do biznesu, to wtedy wszystko działa. Wtedy Zinzino wypłaci Wam dodatkowo tysiąc dwieście euro jako ekstra bonus i uważam za takie tak mega doceniające. Zinzino po prostu nagradza, kiedy pomagasz, aby nowi partnerzy zainteresowali się biznesem, oczywiście z naszą pomocą, również ci, którzy są tu dłużej, to jest oczywiście mega. Ale to też byłoby możliwe, że również tutaj kogoś sponsorujesz. To też się liczy, to nie musi być koniecznie teraz być A lub B, więc jeśli jesteś niesamowicie pracowity i znasz wielu, wielu ludzi, tak, więc możesz również sponsorować kogoś tutaj i wtedy masz ten świetny bonus. Aby to wszystko teraz podsumować. Tak, jest jeszcze czwarty poziom, a więc masz tam w zasadzie sto dwadzieścia dni czasu. I zadaniem byłoby zwiększenie liczby premierowych zestawów z czterech do dziesięciu, czyli sześć dodatkowych. Więc jak już mówiłem, w sumie dziesięć premierowych zestawów. Mówię, nieważne czy miesięcznie, czy jednorazowo. Może to być też ten mini zestaw witaminy D. To kosztuje jednorazowo sto treize euros. To też się liczy jako subskrypcja i wlicza się tutaj, a potem Zinzino nagradza to jeszcze dodatkowymi.
Euro. Więc niesamowite jest to wszystko, bo jak szybko możesz to zrobić, masz maksymalnie cztery miesiące, ale im szybciej to zrealizujesz, powiedzmy to w ten sposób, im więcej prowizji dostajesz. Mam to teraz tuż obok. Zobaczcie też równolegle całą listę, ponieważ są też prowizje zespołowe i bonusy C A P oraz różne inne bonusy pieniężne, oczywiście. To znaczy tutaj nie chodzi tylko o pięćset tysięcy, siedemset tysięcy, osiem fantin. Nie, naprawdę możesz na luzie łatwo lub jeśli jesteś szybszy, nawet do trzy tysiące ośmiuset zarabiać euro. A jeśli się nad tym zastanowić, w jakiej normalnej pracy można to zrobić, dodatkowe powiedzmy dochody. Ile nadgodzin trzeba by było zrobić, żeby zarobić trzy tysiące osiemset? Zarobić euro w pracy? I to jest możliwe dzięki naszemu biznesowi. Ty decydujesz kiedy, ty decydujesz, ile chcesz zrobić. Po prostu zaufaj sobie i korzystaj. Nasza infrastruktura. Bądź ciekawy. Zapytaj nas, zapytaj swojego sponsora, a potem to jest absolutnie możliwe dla ciebie. I powiedziałbym, zaczynajmy.